Życie jest piękne, bo jest przygodą, bo tak naprawdę rodząc się nie wiemy, kim się staniemy, nawet nie wiemy, co będzie jutro. Życie to jest wielkie wyzwanie. Jesteśmy wyposażeni w szereg, y, swoi, w szereg zdolności, talentów, umiejętności, które nabywamy z czasem. To wszystko nas formuje, kształtuje jako człowieka. Ale mm, nasze serce kryje w sobie też nieodgadnioną często y, przestrzeń, w której jest y, cała masa zakamarków do wydobycia. To wszystko są zadania, które mamy zrealizować przez całe nasze życie. Myślę, że, że to jest najwspanialsza przygoda, bo tak naprawdę nie wiemy, jakie jeszcze aktywności jesteśmy w stanie z, z siebie wzbudzić. Im bardziej wchodzimy w głąb siebie, im bardziej stajemy się sobą, im bardziej stajemy się odpowiedzialnymi, mężnymi, silnymi ludźmi, czerpiącymi siłę no, z, z najwyższej siły, bo, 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 bo taką prawdziwą siłę do życia czerpać można tylko z Pana Boga, nie ma innego źródła. Ale jeśli otwieramy się na Jego łaskę i z Jego pomocą y, przypatrujemy się temu wszystkiemu, co gdzieś nam y, włożył w serca, co włożył w, w nas, w nasze mm, wszystkie nasze zdolności, które mamy, całe to wyposażenie, które zostało nam dane. Jeśli się temu wszystkiemu z Jego pomocą przypatrzymy i włożymy wysiłek do tego, żeby to zdobywać, żeby to doskonalić, a jednocześnie pójść z tym do ludzi, no to to jest przygoda, która zaj- no, no, której nie można się pozbawić. A skoro życie jest taką przygodą i to jest coś nieznanego, co jest dla nas wyzwaniem, zadaniem na, na całą resztę czasu, to tym bardziej o tym, kim będziemy, nie wiedzieli nasi rodzice przed naszym narodzeniem. Nasi rodzice dali nam szansę zaistnienia. Wbrew temu, że może w rodzinie nie było tak, jak należałoby, być może nie mieli warunków ekonomicznych, być może była cała masa przeszkód, musieli zostawić studia, porzucić dobrze płatną pracę, żeby wydać nas na świat, a jednak podjęli tę decyzję. Dali nam szansę na przeżycie tej wspaniałej przygody.
Dlatego tym bardziej my powinniśmy taką szansę dawać innym. Ja przyszłam na świat w Dzień Świętości Życia, dlatego czuję, że z urodzenia powinnam zajmować się życiem i, i mówić o nim innym. Dostałam wielki, wspaniały prezent. Staram się adoptować dzieci nienarodzone duchowo. Coraz więcej osób włącza się w inicjatywę adopcji, duchowej adopcji dzieci nienarodzonych. Ja myślę, że we współczesnym świecie bardzo wiele matek boryka się z problemem, co zrobić z dzieckiem, którego obecność zaskoczyła je. Wiele kobiet jest słabych, wiele kobiet nie ma wsparcia, nie wiedzą, jak sobie poradzić no, z tym, że, że nie są gotowe, by być matkami. Nasza modlitwa jest bezcennym darem dla nich. Dlatego sama staram się modlić o siłę dla tych matek, siłę dla kobiet, które nie mają wsparcia znikąd, o to, żeby zrozumiały, jak wielki dar noszą pod swoim sercem, bez względu na to, czy, czy ma dopiero jeden dzień, czy ma już trzy miesiące. Warto walczyć o życie. Dlatego warto wspierać tych ludzi modlitwą, warto walczyć o życie. Wydaje nam się, że taka modlitwa codzienna nic nie znaczy. Tymczasem naprawdę dociera z całego świata coraz więcej głosów od osób, które mówią, że świadomość cudzej modlitwy nie pozwoliła im na zabicie swojego dziecka. Myślę, że myśląc o życiu, rozważając to, czy, czy aborcja powinna być prawnie dopuszczona, czy nie, warto wziąć pod uwagę to, że każdy z nas był kiedyś jednodniowym, maleńkim dzieckiem, o którym mówi się, że to płód nie mający prawa do życia. Każdy ma prawo do życia. Warto więc przestać czerpać wiedzę o aborcji, o in vitro z kolorowych gazet, z artykułów sponsorowanych i, i z mediów, którym zależy na promocji właśnie takiej kultury. Warto spojrzeć na to, że jednak takich ludzi walczących o życie, broniących życia jest naprawdę ogromna liczba. Nie tak dawno fundacje ProLife zdecydowały się na stworzenie obywatelskiego projektu całkowicie zakazującego aborcji w Polsce. Wydawałoby się, że to, to, to projekt wysokiego ryzyka, bo kto chciałby podpisywać się, składać swój podpis pod projektem, który całkowicie zabrania aborcji. Tymczasem w ciągu miesiąca zebrali sześćset tysięcy podpisów. To znaczy, że takich jak my jest naprawdę cała masa. Ogromna rzesza ludzi walczy o życie. Zachęcam więc do tego, by rozpocząć taką małą walkę o życie w codziennej modlitwie za dziecko nienarodzone.